Witam na kanale Smaczne Podróże. W dzisiejszym odcinku zabierzemy Was na Suwalszczyznę. Tym razem będzie aktywniej niż zwykle. W pierwszej części odcinka spłyniemy rzeką Czarną Hańcza z Frącek do Mikaszówki, a w drugiej pojeździmy rowerem po okolicach jeziora Wigry. Także jeśli interesuje Was Suwalszczyzna naszymi oczami, zostańcie z nami do końca odcinka. Spływ kajakowy rzeką Czarną Hańcza był częścią czwartej edycji Festiwalu Podróżniczego nad Wigrami. Do spływu mogli dołączyć wszyscy chętni, tym razem zdecydowaliśmy się na odcinek Frącki do śluzy Mikaszówka, około 22 km. Samochody zostawiliśmy na parkingu bazy kajakowej Strumyk w Burdeniszkach, skąd wypożyczyliśmy kajaki. Po pobraniu sprzętu, czyli kapoków i wioseł, busami zostaliśmy przewiezieni do stanicy wodnej we Frąckach, gdzie po krótkiej orzeźwiającej kąpieli w rzece rozpoczęliśmy spływ. Od początku mieliśmy bardzo ładną pogodę. Na rzece nie było jeszcze tłoku, świeciło słońce, towarzyszył nam szum wody i liści z nabrzeżnych drzew, czyli sielsko-anielsko. Z upływem czasu na wodzie robiło się coraz tłoczniej, ale jeśli trzyma się spokojne tempo wiosłowania, przeważnie płynie się z małą liczbą kajaków lub zupełnie samemu. Nurt Czarnej Hańczy jest spokojny i przyjemnie się nią spływa. Na odcinku Frącki Mikaszówka trzeba uważać na powalone w wodzie drzewa, które nie zawsze są widoczne. Może się zdarzyć, że na nie wpłyniecie i utkniecie. Podczas naszego spływu było kilka takich przypadków, sami również nadzialiśmy się na zatopiony pień. Jednym z piękniejszych, urokliwych odcinków spływu Czarną Hańczą jest fragment Dworczysko-Mikaszówka. Rzeka płynie tam szybko, jest tam wiele zakrętów i sporo powalonych drzew. Wszystkie te rzeczy tworzą bardzo fajny klimat i naprawdę super się tam spływa. Czarna Hańcza jest domem dla kilku gatunków ptaków. Najbardziej widocznymi są rodziny łabędzi, które swobodnie przemieszczają się po tafli wody. Dorosłe osobniki doglądają swojego potomstwa, także nie należy się do nich zbliżać. Może się to skończyć ich atakiem i najprawdopodobniej waszą wywrotką do wody. Dlatego trzymajcie dystans, niedrażnione nie będą zwracać na was uwagi. Na rzece można również spotkać kaczki, krzyżówki i czaple. Punktami odniesienia na trasie Frącki-Mikaszówka jest drewniany most w Okółku. Jest to 7. km trasy, licząc z bazy kajakowej Strumyk. Kolejny punkt to most drogowy w Dworczysku, 11 km, most drogowy w Rygolu, 21 km, śluza Sosnówek, 22 km trasy oraz śluza Mikaszówka, czyli koniec naszej przygody z Czarną Hańczą, 23 km. Za Dworczyskiem dopływamy do wsi Rygol, gdzie przed mostem można kupić jagodziankę lub coś do picia. Aby kontynuować spływ do Mikaszówki, za żelbetonowym mostem drogowym trzeba skręcić w prawo. Wpływamy wtedy na kanał Augustowski, który był częścią szlaku wodnego Stefana Batorego w końcu XVI wieku.
Szlak łączył drogą okrężną dopływ Wisły z Bałtykiem poprzez dopływ Niemna, z pominięciem dolnego biegu Wisły. Kanał Augustowski wybudowano w celu ominięcia pruskich komór celnych przy tranzycie zboża do Gdańska w trakcie polsko-pruskiej wojny celnej. Szlak zaczyna się na Wiśle w Warszawie i prowadzi przez Jezioro Zegrzyńskie, Narew, Biebrzę, Kanał Augustowski i dalej aż do Niemna. Kiedy relacje między Polską a Białorusią były lepsze, możliwe było przekroczenie granicy polsko-białoruskiej kajakiem w miejscowości Rudawka poprzez śluzę Kurzyniec. Po odprawie granicznej można było przepłynąć przez śluzę i kontynuować spływ do Niemna, a stamtąd do Bałtyku. Śluza Sosnówek jest pierwszą, na którą natkniecie się płynąc z Frącek, a 12. na kanale Augustowskim licząc od strony Biebrzy. Śluza ma szerokość około 6 metrów i długość około 44 metrów. Samo śluzowanie jest bardzo ciekawym doświadczeniem. Po poinformowaniu śluzowego czekamy na otwarcie wrot dolnych, po czym wpływamy do komory. Gdy wszyscy płyną do basenu, wrota są zamykane. Następnie śluzowy bądź śluzowa otwiera korbami zawory i następuje wyrównanie poziomu wody. Nasze kajaki lub inne jednostki pływające powoli podnoszą się do góry. Podczas śluzowania lepiej nie podpływać za blisko wrót górnych, ponieważ strumień wody jest bardzo silny i znosi wtedy kajak, a do tego chlapie woda. Śluzowanie to koszt 5 zł od kajaka. Ceny w przyszłym sezonie pewnie delikatnie ulegną zmianie, więc warto mieć ze sobą dodatkowe drobne. Spływ na tym odcinku wyniósł nas 80 zł od osoby, z transportem do Frącek i powrotem do bazy kajakowej, gdzie zostawiliśmy samochody. W okolicy jest wiele wypożyczalni kajaków, więc warto poszukać najbliższego organizatora spływów. Możliwe, że wtedy cena za ten odcinek będzie niższa. Tak czy siak, niezależnie od kogo weźmiecie kajaki, warto wybrać się na Czarną Hańczę. Jest to spokojna rzeka i nawet osoby bez większego doświadczenia powinny sobie poradzić. Trzeba tylko pamiętać, żeby dobrze się przygotować. Duża ilość wody, jakieś jedzenie, nakrycie głowy, coś na słońce i komary. I oczywiście pozytywne nastawienie. Autoreklama. Jeśli podoba się Wam odcinek o Suwalszczyźnie i szukacie więcej informacji, zapraszamy do playlisty Suwalszczyzna, jak również na blog Smaczne Podróże, zakładka Suwalszczyzna. A jeśli jak do tej pory podoba się Wam odcinek, nie zapomnijcie subskrybować kanału. Koniec reklamy. Zapomniałem jeszcze wspomnieć o czasie, który zajęło nam spłynięcie tym odcinkiem. Było to około 6-7 godzin, spokojnym tempem, z kilkoma przerwami na jedzenie, picie i pogaduchy. Kolejną aktywnością, którą bez problemu możecie wykonywać na Suwalszczyźnie, jest jazda rowerem. Nie jesteśmy specjalnie rowerowi, ale gdy tylko tu wracamy, wynajmujemy rowery i ruszamy w trasę. Przeważnie jeździmy okolicznymi drogami i ścieżkami nad Jezioro Gałęziste, okolice Krzywego, Cimochowizny lub robimy pętlę wokół jeziora Wigry.
Tym razem pokonaliśmy odcinek z Burdeniszek nad jezioro Gałęziste, stamtąd na plażę nad jezioro Czarne we wsi Krzywe, gdzie zrobiliśmy krótką przerwę na opalanie, a później ruszyliśmy ścieżką rowerową wzdłuż drogi asfaltowej w kierunku wsi Leszczewek. Po kilku kilometrach odbiliśmy w prawo do wsi Cimuchowizna i drewnianą kładką dostaliśmy się do Starego Folwarku. W drodze powrotnej do bazy rowerowej pojechaliśmy jeszcze na punkt widokowy na Półwysep Wigierski. Rozciąga się stamtąd bardzo fajny widok. Ostatnim punktem naszej wycieczki była wypożyczalnia rowerów Green Bike Service, skąd ponownie wypożyczyliśmy rowery i ponownie byliśmy bardzo zadowoleni z serwisu. Nie jest to płatna reklama, z czystym sumieniem ich polecamy. Po wysiłku można również skorzystać z bani, która jest rosyjską odmianą sauny, jednak w regionie przeważają sauny. Popularne są również balie z gorącą wodą, bardzo dobra sprawa, szczególnie po całym dniu na rowerze. Mam nadzieję, że podobała się Wam aktywna Suwalszczyzna naszymi oczami. Jak zwykle na koniec odcinka zachęcamy do subskrypcji kanału i zapraszamy wkrótce na kolejny odcinek. Pozdrawiamy, cześć!